Nowe karty graficzne dotarły do laptopów i my dzisiaj zajmiemy się absolutnie najmocniejszym wariantem, czyli mobilnym R T X-em cztery tysiące dziewięćdziesiąt. I powiem Wam, że jak przetestowałem tą kartę graficzną, to nie mogłem trochę uwierzyć w to, jakie wyniki kręci ten oto tutaj laptop. Tak więc bez przedłużania lecimy. Hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO. Ja może zacznę od tego, że jest to trochę taka nietypowa sytuacja. Otóż po raz pierwszy mówimy tutaj o mobilnym R T X-ie z serii dziewięćdziesiąt. Wcześniej ta domena była zarezerwowana tylko i wyłącznie dla P C-ów. Tak więc mamy tutaj cztery tysiące dziewięćdziesiąt, która na dobre już się chyba rozgościła w nomenklaturze. Już nie jest pozycjonowana jako Titan, tylko jako nowy flagowiec. Zacznijmy może od kwestii trywialnej, ale którą moim zdaniem trzeba poruszyć. Otóż, czy mobilny R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt jest taki sam jak ten desktopowy? Odpowiedź oczywista, nie, nie jest. R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt w laptopach to laptopowy odpowiednik z zupełnie inną specyfikacją, natomiast ma taką samą architekturę. Taki pełnoprawny desktopowy R T X, no raz, żeby się niespecjalnie zmieścił w przypadku takiego laptopa, a także dość trudno byłoby dostarczyć mu pięćset watów mocy, z którą taka desktopowa karta sobie operuje. Ten laptopowy wariant pobiera zaledwie sto siedemdziesiąt pięć watów, także no nieproporcjonalnie mniej niż ten desktopowy odpowiednik. No właśnie, i sama specyfikacja też wyświetla Wam się w tym momencie na ekranie. Architektura, jak mówiłem, jest rzeczywiście taka sama, a różnice między desktopowym wariantem a mobilnym, no, są dość spore. W laptopowej wersji mamy niecałe dziesięć tysięcy rdzeni CUDA kontra ponad szesnaście tysięcy w modelu desktopowym. Różnice znajdziemy także w szynie pamięci V RAM, czy też jej typie, ponieważ laptopowy używa pamięci G D D R sześć. Oczywiście nie jest to żadna szokująca wiadomość, ponieważ już dawniej w laptopach te mobilne odpowiedniki R T X-ów były oczywiście odpowiednio bardziej okrojone. No właśnie, ale jak wypada ten mobilny R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt na tle ostatnich najmocniejszych flagowców, czyli trzydzieści osiemdziesiąt Ti i osiemdziesiątki laptopowej? Tutaj sytuacja robi się już dużo bardziej ciekawa. cztery tysiące dziewięćdziesiąt ma faktycznie zauważalnie więcej rdzeni CUDA, podobnie jak trzydzieści osiemdziesiąt Ti występuje tylko i wyłącznie w wariancie szesnastogigabajtowym i również śmiga na dwustupięćdziesięciosześciobitowej szynie. No a jakie nowości przynosi ta architektura Ada Lovelace, na której bazują nowe R T X-y? No jest tego całkiem sporo. Mówimy tutaj o ulepszonych rdzeniach odpowiedzialnych za ray tracing, a także ulepszonych tensorach, które z kolei odpowiadają między innymi za D L S S czy uczenie maszynowe. Nvidia chwali się także, że jest to już piąta generacja technologii Max-Q I tutaj ja osobiście wyszczególniłbym między innymi niskonapięciowe pamięci G D D R sześć. Dodatkowo mobilne R T X-y, podobnie jak te desktopowe, wspierają technologię D L S S Frame Generation. Trochę więcej na ten temat opowiadałem ja czy Kamil w desktopowych recenzjach kart graficznych, natomiast w dużym uproszczeniu bazuje to na wektorach i Frame Generation działa w ten sposób, że generuje dodatkowe klatki do gier na podstawie właśnie tych wektorów. W praktyce mamy niewiele większy input lag, a obraz, który widzimy na ekranie, jest nieporównywalnie bardziej płynny. Z dodatków znajdziemy także hardware'owe enkodowanie czy dekodowanie kodeku A V jeden, a także gdy przy enkodowaniu jesteśmy, to dodam, że cztery tysiące dziewięćdziesiąt ma dwa enkodery, więc jeżeli ktoś z Was nagrywa jakieś treści wideo bądź chce je streamować, no to będzie to dużo prostsze z wykorzystaniem takiej karty. No i omówmy sobie to cacko, czyli laptop, na którym te testy dla Was przeprowadziłem. To, co tutaj widzicie, jest to laptop marki Gigabyte, konkretnie Aorus siedemnaście X. Jak nazwa może sugerować, jest to siedemnastocalowy potwór wyposażony właśnie w kartę Nvidia R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt, a także, co ciekawe, nową i dziewięć Intela trzynaście dziewięćset pięćdziesiąt H X. Jest to procesor, który ma osiem rdzeni performance i szesnaście energooszczędnych, w sumie aż trzydzieści dwa wątki. Do tego znajdziemy tutaj trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM D D R pięć pięć tysięcy sześćset megaherców. No i sam sprzęt wygląda całkiem, całkiem. Widać oczywiście na pierwszy rzut oka, że jest to maszyna do gier, ale nie ma też jakoś przesadnie dużo światełek czy krzyczących elementów. My dzisiaj na samym laptopie przesadnie skupiać się nie będziemy, ale po prostu warto wiedzieć, na czym będę przeprowadzał dla Was testy. Jak dobrze wiecie, nie lubię testować sprzętu w próżni i zawsze lubię się odnosić do czegoś innego, więc pomyślałem, że weźmiemy sobie laptopa z trzydzieści osiemdziesiąt Ti. Niestety na moment nagrywania on jeszcze do mnie nie dotarł. Tak więc wziąłem najmocniejsze to, co miałem pod ręką, czyli swojego prywatnego laptopa z trzy tysiące osiemdziesiątką. Nie jest to idealny kandydat do takiego porównania, bo niestety ten laptop ma zaledwie dziewięćdziesięciopięciowatowe T G P. Ci z Was, którzy siedzą w laptopach, wiedzą, że ta wartość właśnie dostarczanej mocy jest bardzo istotna dla wydajności układów, więc nie jestem osobiście mega zadowolony z takiego porównania, które przygotowałem, no ale nie mam co zrobić. Po prostu wziąłem najmocniejsze, co mam pod ręką. No i mam nadzieję, że już przy okazji kolejnych testów ten sprzęcior do mnie dotrze i będę mógł dla Was przygotować bardziej kompletne porównanie. Oczywiście tam też wyniki z cztery tysiące dziewięćdziesiąt znajdziecie, także warto subskrybować, żeby nie przegapić. Zacznijmy od syntetycznej wydajności w trzy D Marku. Co jak co, ale trzeba powiedzieć, że testowany Gigabyte wycisnął niemal dwadzieścia tysięcy punktów. Jest to autentycznie najwyższy wynik w lapku, jaki do tej pory widziałem. Ponad dwa razy większy niż trzy tysiące osiemdziesiąt z niskim T G P na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu watów.
I ten lapek wykręcił na tyle dobry wynik, że zacząłem się zastanawiać, jak on wypada na tle takiej właśnie desktopowej cztery tysiące dziewięćdziesiąt, którą testowałem na swoim testbenchu. No i zależy, jak na to popatrzeć, bo desktopowa cztery tysiące dziewięćdziesiąt jest o osiemdziesiąt trzy procent mocniejsza. No i umówmy się, zostawia mobilny odpowiednik daleko w tyle. Z drugiej strony jednak taki wynik jest ciut lepszy niż desktopowa trzy tysiące dziewięćdziesiąt, a to chyba każdy zgodzi się, że robi wrażenie. I ten wynik z trzy D Marka faktycznie mniej więcej pokrywa się z tym, na co możemy liczyć w grach. I minę miałem nietęgą, gdy okazało się, że w niektórych grach ten laptop wypada tak samo dobrze jak mój Custom L C z trzy tysiące dziewięćdziesiątką. No, chyba czas na upgrade karty. Nie będzie mi jakiś laptop rozwalał desktopa. Przejdźmy teraz do wydajności w grach. W pierwszej kolejności wyniki na rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Wyniki są fantastyczne. Każda testowana gra z wyjątkiem Cyberpunka przebiła wartość stu F P S-ów. No i co jak co, chyba nikt nie powinien narzekać na takie wyniki, no i są one absolutnie fenomenalne. Wydajność w tysiąc czterysta czterdzieści p wygląda nadal bardzo imponująco i myślę, że nie bez powodu producent zastosował właśnie taką matrycę w tym laptopie. Na dobrą sprawę możemy wrzucić dowolną grę na tą sprzęt i być niemal pewni, że będzie ona działać wyśmienicie i to niezależnie od rozdzielczości. Ale to była tradycyjna rasteryzacja. A jak wypada temat z ray tracingiem? I tu wyniki nie są już tak równe. Wszystko zależy od implementacji w silniku. Doom, Control czy Spider-Man prezentują naprawdę fantastyczne osiągi i w te tytuły spokojnie można grać z włączonym R T i nie trzeba nawet myśleć o D L S S. Wyjątkiem od tej reguły oczywiście będzie Wiedźmin czy Cyberpunk. To jest zupełnie inna para kaloszy i tu wspomagacze jak najbardziej się przydadzą. No a skoro o nich mowa, to potrafią one faktycznie dać niezłego kopa. W Cyberpunku podobny przyrost zapewnia tradycyjny D L S S, jak i Frame Generation. Magia dzieje się wówczas, gdy te dwie technologie połączymy. No bo co wy na to, że wtedy Cyberpunk z Ray Tracingiem śmiga niemal w stu dwudziestu klatkach. Spider-Man, który dość mocno obciąża procesor, bardzo dużo zyskuje na technologii Frame Generation. Co jak co, ale przeskok z siedemdziesięciu czterech klatek na sto trzydzieści jeden po przełączeniu jednego psztyczka robi wrażenie. Analogicznie te dwie technologie działają bardzo dobrze w Wiedźminie trzy z Ray Tracingiem. Tą technologię Frame Generation troszeczkę ciężko jest opisać słowami, ciężko to pokazać na filmie, bo tak naprawdę samemu trzeba doświadczyć tego, gdy działa ona na sprzęcie. I fajne jest też to, że w ostatnich iteracjach ta technologia też jest ulepszana. Ona nie jest idealna, ale między innymi poprawiono to, że teraz interfejs nie jest wrażliwy na Frame Generation i już nie mamy momentami takiego poszarpanego interfejsu, także fajnie, że Nvidia nad tym pracuje i wygląda to trochę magicznie. Ja osobiście jestem mega ciekawy, Jak ta technologia będzie śmigać na słabszych kartach, takich jak cztery tysiące sześćdziesiąt czy cztery tysiące pięćdziesiąt. W przypadku zbiorczego porównania z tak dużym T G P cztery tysiące dziewięćdziesiąt totalnie przejeżdża się po mojej trzydzieści osiemdziesiąt. Dużo wydajniej jest także, gdy włączymy Ray Tracing, a gdy zdecydujemy się na D L S S czy Frame Generation, to dopiero robi się odstęp. W Forzie mamy również dużą różnicę w wydajności i niemal dwa razy lepszy wynik na cztery tysiące dziewięćdziesiątce. W Spider-Manie różnice też są ogromne na korzyść sprzętu z cztery tysiące dziewięćdziesiątką. Przeprowadziłem także parę testów w programach profesjonalnych. W Blenderze cztery tysiące dziewięćdziesiąt robi sieczkę z dziewięćdziesięciopięciowatowej trzydzieści osiemdziesiątki, no chyba nie będzie to dla nikogo zaskoczenie. W DaVinci Resolve również możemy cieszyć się trochę szybszymi czasami renderu. Fakt faktem, w nowym Resolve'ie możemy eksportować materiały w kodeku A V jeden. Posprawdzałem też, jak wygląda faktycznie wydajność i dostarczanie mocy do tej karty graficznej. I rzeczywiście w tym takim najwyższym trybie wydajności, w którym ja testowałem wszystkie gry, karta faktycznie trzyma praktycznie cały czas te sto siedemdziesiąt pięć watów. Temperatury również moim zdaniem są bardzo dobre jak na sprzęt tej klasy. Nie widziałem tutaj temperatur rzędu dziewięćdziesięciu stopni, więc bardzo mnie to cieszy. Jeszcze dwa słowa chciałem dodać na temat procesora, ponieważ jest to po raz kolejny nowa generacja, której nie mieliśmy okazji tutaj omawiać na kanale. Ten procesor, który tutaj jest, to jest niesamowita rzecz. dwadzieścia cztery rdzenie, trzydzieści dwa wątki, e, robi totalną sieczkę w Cinebenchu. Ponad dziewiętnaście tysięcy punktów, e, to jest to, co uzyskałem po dziesięciominutowym teście. Natomiast w stosunku do pierwszego uruchomienia testu, pierwszego jego przebiegu, no to tutaj różnica jest już całkiem spora, bo mniej więcej siedemnaście procent, ale trzeba przyznać, że faktycznie jeżeli chodzi o wydajność procesora, tutaj też jest to na najwyższym poziomie. I w sumie takie też powinno być, bo nie oszukujmy się, taki sprzęt, który my mamy tutaj, to jest, można powiedzieć, taki benchmark. To jest coś, co pokazuje maksymalną wydajność, na jakiej mogą działać tu i teraz laptopy. To nie jest sprzęt dla przeciętnego Kowalskiego, o czym świadczy również cena w okolicach osiemnastu tysięcy złotych, które jest no absolutnie zaporowanie, bójmy się tego powiedzieć. Mnie natomiast cieszy to, że ten high-end faktycznie zachowuje się jak high-end. Mamy tutaj spore przyrosty, fantastyczne wyniki. Oczywiście przejdziemy sobie po kolei z cztery tysiące osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt. No i mam nadzieję, że również na tych niższych pułapach ta wydajność będzie całkiem niezła i że będzie to faktycznie układ, który dowiezie. Także ja trzymam kciuki za kolejne karty, a Wy subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych testów. Tyle z mojej strony, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.